No co tam, żeś mnie wołała?
Skocz może do delikatesów i kup po czekoladzie tym młodym Sławka.
O, jeszcze czego? No toć komunia jest Kacperka, no to z jakiej racji tym drugim mamy kupować?
Oj, żeby miło im było.
No bójta się Boga, ty! A może ja im po tysiaku jeszcze dam, co?
Oj, żeby im przykro nie było, że tamten dostał, a ten nie.
Ty, przykro, kurna raz. Ty, a to może jeszcze i Grażynie, i Sławkowi coś kupić, bo może im będzie przykro, że dzieciak dostanie.
Oj, gadasz.
Co, co, co?
Jak przychodzili do mnie na imieniny, to tobie też butelkę dali.
Słucham? Tobie dali prezent i kwiaty, i butelkę wina mi dał do ręki. A oni wiedzą, że ja wina nie piję. To wino też było dla ciebie, więc nie wmawiaj mi, że oni dla mnie jakiś prezent przynieśli.
Czepiasz się.
<laughs>
Oj, to po drobiazgu tylko byś kupił, no.
Pewno, bo ja będę do roboty chodził i tylko na wszystkich robił, nie? Temu daj, tamtemu daj, a mnie kto da? Dobra, ale stówę wyciągam z Kacperka koperty komunijnej.
Oj, wstyd.
A, no pewno. Jeszcze ze swoich może mam dołożyć.
Daj portmonetkę, to ci dam.
Dobrze, gdzie masz portmonetkę?
Na komodzie.
Zaraz będę.